Dzień dobry, witam serdecznie w Ekspresie Frankowiczów, odcinek pięćdziesiąty siódmy, a dzisiaj mamy dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jesteśmy po Mikołajkach. Kamil Chwiedosik dostał nową poszetkę.
Dziękuję bardzo, że zwróciłeś uwagę. Ja wiem, że już od tygodnia masz nową marynarkę. Oraz Zbigniew Urbański.
I poszetkę też mam nową. Nie mogłem być gorszy od Ciebie.
Tego, tego nie zauważyłem.
Drodzy Państwo, przechodzimy do skrótów wiadomości, informacji, którymi zajmiemy się w tym odcinku. UOKiK. Banki nie mają prawa żądać wynagrodzenia za udostępnianie kapitału. Czy pójdą śladem frankowiczów? Drogie euro może wywołać falę pozwów kolejnej grupy kredytobiorców. Pierwszy w Polsce wyrok ustalający nieważność tak zwanej umowy kredytu frankowego zawartej w ramach działalności gospodarczej. Prawomocne wygrane członków społeczności Życia Bez Kredytu. Raiffeisen, mBank, Deutsche Bank. siedemnastego grudnia w Teatrze Sabat będzie miała miejsce premiera filmu Przekręt na Franka. Odpowiedzi na pytania internautów. Rozpoczynamy od dobrej informacji dla frankowiczów, ponieważ UOKiK postanowił stanąć w obronie konsumentów, czyli frankowiczów, i uważa, że banki nie mają prawa żądać wynagrodzenia za udostępnienie kapitału. Skąd takie stanowisko UOKiK-u?
Sprawa wynikająca, Zbyszku.
A, i to niespodzianka.
<laughs> To proszę bardzo, jest taka odpowiedź. Nie, no stanowisko UOKiK-u jest bardzo e, zwięzłe, proste, oczywiste. W dwóch akapitach mieści się fakt tego, że banki nie mają żadnego prawa o korzystanie kapitału od takiego rodzaju roszczeń. Zresztą nikt nie ma, dlatego że czynność prawna, jeżeli jest nieważna, no to ona nie jest w żaden sposób, nie może stanowić wynagrodzenia. Wyobraźcie sobie, że paser, który straciłby zysk, czy też w ogóle towar mu przepadł, którym handlował, nagle zacząłby pozywać tych, od, którym, od których ukradł, bądź też był pośrednikiem w kradzieży, tak jak banki nie do końca uczciwie proponowały te kredyty. I nagle ten paser poszedłby do sądu o to, żeby ktoś mu teraz zwrócił za utraconą korzyść, bo on to by zarobił, żeby ta, ta rzecz nie była kradziona. No to trzeba było wtedy myśleć inaczej, kiedy się faktycznie takie kredyty sprzedawało. Także no absolutnie jest to zaangażowane w tę sprawę są oczywiście również prokurator generalny, wielokrotnie już na ten temat się wypowiadający, rzecznik finansowy, nasi eksperci, czy członkowie społeczności Życia Bez Kredytu mają na bieżąco na ten temat informacje, także absolutnie nie ma się czym przejmować, to są argumenty po prostu wyssane z palca.
No może już niedługo prezes UOKiK-u albo rzecznik prasowy będzie w naszym programie albo w programie Kasi Urbańskiej Okiem byłej Frankowiczki.
Zapraszamy serdecznie.
Tak, niezmiennie zapraszamy. Katarzyna dzwoni prawie codziennie, więc proszę odbierać telefony. Drodzy Państwo, przechodzimy do kolejnego tematu, ważnego nie tylko dla frankowiczów, ale także tych, którzy wzięli kredyt hipoteczny, ale w euro. No bo kurs euro no, może przerazić. To oznacza, że być może mm, kredytobiorcy, którzy wzięli kredyt w euro, także pójdą śladem frankowiczów, chociaż chyba już idą, prawda?
No tak, oczywiście kredyty waloryzowane do euro już były przedmiotowo oceniane przez sąd w przypadku członków społeczności Życia Bez Kredytu i wszystkie te umowy zakończyły się unieważnieniem oczywiście umowy, dlatego że waluta waloryzacji, czy też indeksacji, denominacji nie ma żadnego znaczenia, czy to jest euro, dolar, czy jen, czy jakakolwiek inna waluta. Wszystko polega na tym, że mechanizmy, do których się odnosiły chociażby przeliczenia banków, tabele bankowe są oparte na rażąco naruszających zasady współżycia społecznego klauzulach, tak zwanych klauzulach abuzywnych, a po wyeliminowaniu tych klauzul taka umowa nie może pozostać w mocy i jest po prostu unieważniana przez sąd.
Drodzy Państwo, to już pięćdziesiąty siódmy odcinek, a Kamil od samego początku odpowiada na Państwa pytania, czyli pytania internautów. Bardzo często przewijał się temat działalności gospodarczej, pod którą czy na którą został wzięty kredyt frankowy na mieszkanie. I do tej pory nie mieliśmy zbyt dobrych informacji, aż do dzisiaj, ponieważ zapadł w Polsce pierwszy wyrok w sprawie tak zwanej umowy kredytu frankowego zawartej w ramach działalności gospodarczej, czyli jest światełko w tunelu.
Z przedsiębiorcą. Tu nie można mylić dwóch pojęć, bo chciałem wyjaśnić, że to nie chodzi o to, że konsument zawarł umowę z bankiem na swoje mieszkanie, na swój dom i następnie zarejestrował tam działalność gospodarczą. Tutaj to nie, nie jest złamanie artykułu dwudziestego drugiego Kodeksu Cywilnego, czyli tutaj cały czas mamy mowę o konsumencie. My mówimy o sytuacji, w której bardzo trudno jest wygrać sprawę, a wręcz na dzień dzisiejszy nie polecam wytaczania takich spraw, w sytuacji, kiedy umowę z bankiem zawarł przedsiębiorca ze swoim N I P-em, z nazwą firmy, czyli w sytuacji, w której nie ma wątpliwości, że kredyt był zaciągany przez przedsiębiorcę, bo wynika to bezpośrednio z dokumentów i też przeznaczenia na lokal użytkowy, lokal handlo-, handlowy i tak dalej, i tak dalej.
Wobec tego, oczywiście, wracając do tego, co powiedziałeś, że jest to pierwszy wyrok dotyczący takiej konkretnej konfiguracji, że jest to kredyt hipoteczny, natomiast znam już inne sprawy sprzed kilku lat nawet, gdzie takie umowy były w pewien sposób albo modyfikowane przez sąd na, na podstawie nadzwyczajnej zmiany okoliczności, albo też po prostu unieważniane, gdzie dotyczyło to chociażby maszyn, pamiętam taką sprawę leasing maszyny waloryzowanej do jena, czy też innych bardzo podobnych spraw. Także oczywiście zdarzają się wyroki na korzyść przedsiębiorców w sporach z bankami. Natomiast no absolutnie, jeżeli chodzi o stan faktyczny na dzień dzisiejszy, to ja odradzam rozpoczęcie takich spraw, bo są one bardzo skomplikowane, bardzo trudne do oszacowania, jeżeli chodzi o efekt końcowy, taki pozytywny efekt oczywiście.
Drodzy Państwo, już niedługo, za kilka dni dosłownie, siedemnastego grudnia w Teatrze Sabat odbędzie się uroczysta premiera filmu dokumentalnego e, Przekręt na Franka. E, Chcieliśmy tutaj z tego miejsca podziękować za scenariusz, fantastyczny scenariusz autorstwa Zofii Karaszewskiej, no i za reżyserię, a reżyserem była Katarzyna Urbańska, czyli moja żona. Brawo, Kasia!
Brawo wy!
<laughs> Kamil, no chcieliśmy także wszystkim podziękować, za, którzy brali, uczestniczyli w tym projekcie, bo było bardzo dużo pracy, było naprawdę wiele trudnych ujęć.
Zdecy- absolutnie, absolutnie tak, absolutnie tutaj wielkie ukłony zarówno do twórczyń tego filmu, jak i też osobom, które zdecydowały się wypowiedzieć przed kamerą, które zdecydowały się faktycznie ujawnić rąbka swojej tajemnicy życiowej związanej chociażby z tym kredytem, czy też z drugiej strony patrząc ekspertów, którzy wypowiadali się bezpośrednio, bez żadnych, można powiedzieć, wątpliwości co do tego, że fakt oferowania przez banki tego rodzaju produktów, które już niektórzy nawet nie nazywają kredytami, tylko produktami, produktami toksycznymi, jak to kiedyś powiedziałem przypadkowo kredytami hipotetycznymi, a nie hipotecznymi, i to by bardzo dobrze określało formę i rodzaj takiego zobowiązania finansowego. No ale co tu dużo mówić. Proszę obejrzeć trailer, który przygotowaliśmy specjalnie dla Państwa. Historia frankowiczów to historia wielkiego przekrętu banksterów.
Tak, zostaliśmy oszukani. Frankowicze zostali oszukani.
To zostało odgórnie yy, zaplanowane.
Ja nie mam pięknego widoku, to bank ma piękny widok.
To, co zostało położone na rynku, nie ma nic wspólnego z kredytem w klasycznym rozumieniu.
Zostaliśmy wystawieni na nieograniczone ryzyko.
Faktycznie banki mogły zrobić, co chciały.
Banki wydawały setki milionów złotych na propagandę.
To jest spekulacja. Mechanizmy spekulacyjne zawsze bazują na mechanizmie niepewności.
Jest to ruletka. Ale wyszła ta ruletka rosyjska.
Kredytobiorca zostawał bez nieruchomości i jeszcze najczęściej z długiem.
Życie ludzkie jest mniej ważne od sum w bilansie.
Dla bankowców to było tylko, to były tylko podpisywane umowy, a tak naprawdę przecież za tym, za tym szły zawsze historie, historie ludzi.
Zostaliśmy właściwie wkręceni, tak? No ja czuję się, mm, czuję się po prostu przez nich oszukana.
Banki testowały klientów, znaczy na ile głęboko można budować oszukańcze rozwiązanie.
Nagle to mieszkanie, które było taką, tą, tą taką bezpieczną oazą, takim moim miejscem na ziemi, nagle stało się taką tykającą bombą.
Jakim można być cwaniakiem, jak ktoś chce spłacać kredyt i kupuje mieszkanie, w którym chce mieszkać?
Dlaczego tyle osób umyło ręce od frankowiczów? Jak to się stało, że taki proceder mógł trwać tyle lat?
Drodzy Państwo, teraz zapraszam Państwa do obejrzenia fragmentu programu Kasi Urbańskiej, czyli Okiem byłej Frankowiczki.
No ale teraz przyjrzyjmy się, o co chodzi w tych wezwaniach do zapłaty. Jak bank sobie tłumaczy to um, wezwanie do zapłaty i dlaczego nagle okazuje się, że Państwo musicie um, wpłacić jakieś środki, jakieś pieniądze na konto banku. Wyjaśniamy, że należna zdaniem banku kwota stanowiąca równowartość korzyści uzyskanej w związku z korzystaniem z kapitału kredytu udostępnionego przez bank na podstawie umowy została obliczona na podstawie wytycznych dotyczących kryteriów, według których należy liczyć rynkową wartość korzyści kredytobiorcy, czyli wynagrodzenie. Czyli oni sobie już policzyli Państwa wynagrodzenie za korzystanie z kapitału. Państwo nie wiecie, na jakim algorytmie pracowali, z jakich obliczeń korzystali, ale oni Państwa poinformowali, że odnieśliście Państwo korzyść za korzystanie z kapitału i jest to Wasze wynagrodzenie, dlatego teraz musicie to zwrócić, dlatego że Państwo właśnie mieli czelność Mieli czelność podważyć ważność umowy, którą Państwo podpisali. Twierdzicie Państwo, że umowa jest bezskutecznie nieważna. No tak, no macie rację, tak orzekają sądy, ale bank próbuje wpłynąć na Waszą decyzję i wzywa Was do e, zapłaty takiego świadczenia. No, nie jest to korespondencja miła, nie jest to korespondencja przyjemna. Co więcej, e, przy dzisiejszym stanie prawnym nie ma czegoś takiego jak opłata za korzystanie z kapitału udostępnionego przez bank, bo dokładnie ta sama zasada mogłaby zadziałać w drugą stronę, ponieważ przecież Państwo co miesiąc spłacacie na podstawie tej wadliwej, nieważnej umowy kredyt i wpłacacie do banku pieniądze prawnie bankowi nienależne. Czyli teraz Wy, Państwo, możecie wystąpić z pozwem przeciwko bankowi, kolejnym pozwem za to, że bank korzysta z kapitału, który Wy udostępniacie bankowi. No właśnie, to może teraz warto na potwierdzenie um, tych wszystkich informacji, które Państwu przekazuję, e, odnieść się do e, informacji e, Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. U O K I K właśnie wypowiedział się w kwestii um, korzystania z kapitału. Um, Zapytaliśmy jako społeczność U O K I K właśnie o to, co należy sądzić o żądaniu wynagrodzenia za udostępnienie konsumentowi kapitału. I to tutaj zacytuję wprost, jaką informację otrzymaliśmy z U O K I K-u. Informujemy, że zdaniem urzędu e, Informujemy, że zdaniem urzędu bankom nie przysługuje prawo do żądania wynagrodzenia za udostępnienie konsumentowi kapitału w sytuacji uznania przez sąd umowy za nieważną z uwagi na stosowanie w niej przez bank niedozwolonych postanowień umownych. W przeciwnym razie negatywne konsekwencje klauzul niedozwolonych, które w umowie umieścił bank, dotknęłyby wyłącznie konsumentów. Ja się tutaj na chwilę zatrzymam, dlatego że właśnie to, co tutaj podkreślił urząd, że w przeciwnym razie negatywne konsekwencje klauzul niedozwolonych, które w umowie umieścił bank, dotknęłyby wyłącznie konsumentów. Dlaczego to takie ważne? Dlatego, że słynna dyrektywa sześćdziesiąt trzy trzynaście mówi właśnie o tym, że nie można jednostronnie kształtować umów, a strona, która zdecydowała się na takie jednostronne kształtowanie umów, musi ponieść konsekwencje stosowania takiego przepisu, czyli to musi być dotkliwe dla drugiej strony na tyle, żeby nigdy więcej podobny proceder się nie powtórzył. Jest to bardzo ważne z punktu widzenia kształtowania prawa konsumenckiego i świadomości konsumenckiej, żebyście Państwo nigdy nie byli narusza-, narażeni na podobne zapisy w umowach w przypadku każdej innej umowy, którą będziecie zawierać. Czy to będzie umowa, kolejna umowa z bankiem na kredyt konsumencki, czy to będzie decyzja, którą na co dzień podejmujecie w sklepie, zakup dużego sprzętu A G D, cokolwiek, co będziecie chcieli Państwo podpisać, musi być chronione Obie strony, ale też z przyznaniem racji tej stronie słabszej prawnie, czyli konsumentowi. Dlatego U O K I K się tutaj wypowiedział, że nie może być tak, że konsekwencje dotkną tylko jednej strony. Korespondencja, i teraz nawiązanie do tych wezwań do zapłaty. Korespondencja, którą kierują banki do konsumentów, jest obecnie przedmiotem analiz prezesa U O K I K, który w sprawie wystąpił do jednego z banków. W zależności od wyniku analiz otrzymanych informacji, prezes U O K I K zdecyduje o ewentualnych dalszych działaniach. W tym miejscu jasno należy wskazać, że jeżeli cel tych wystąpień do konsumentów wykracza poza strategię procesową i ma na celu wywarcie nacisku w celu zniechęcenia konsumentów do dochodzenia roszczeń na drodze sądowej, wówczas prezes U O K I K może podjąć dalsze decyzje i dalsze działania. Zwracamy uwagę, że w sytuacji, gdy bank proponuje, nie proponuje korzystnych ugód, droga sądowa jest jedyną możliwością dochodzenia roszczeń przez konsumenta. To bardzo ważne, co podkreślił tu U O K I K. Faktycznie jedyną rozsądną drogą dochodzenia swoich roszczeń przez konsumenta niestety pozostaje droga sądowa. W związku z tym, że banki nie proponują ugód, które będą realnie korzystne dla frankowiczów, no droga sądowa wydaje się tą jedyną słuszną. Podobne stanowisko ma też prokurator generalny.
A przed nami temat, który chyba najbardziej lubię, czyli prawomocne wygrane członków społeczności Życia Bez Kredytu. Na temat tych wygranych Kamil oczywiście wie wszystko.
Cóż mogę powiedzieć? No kolejna radość w, w rodzinach członków społeczności Życia Bez Kredytu, bo pamiętajcie, że mówi się o, o kilkuset tysiącach frankowiczów, ale to też są ich rodziny, ich dzieci, ich bliscy. Bardzo mnie to cieszy, że cały czas zapadają w zasadzie każdego tygodnia prawomocne wyroki unieważniające na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Przypominam, że do tej pory wszystkie sto procent prawomocnych spraw w taki sposób się zakończyły. Także cieszę się bardzo, dziękuję za zaufanie członkom społeczności Życia Bez Kredytu, dziękuję wszystkim ekspertom, którzy przyczyniają się za każdym razem ciężką, naprawdę ciężką pracą, bo to nie jest tak, że banki leżą i nic nie robią, nie bronią się, wręcz odwrotnie, czym więcej przegrywają, tym bardziej się bronią. Także jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękuję, a Państwu wszystkim, którzy chcą dowiedzieć się, jak wyglądało, wygląda ostatnie orzecznictwo, zapraszam oczywiście na nasz blog Życie Bez Kredytu, czy na nasz Facebook. Również na bieżąco relacjonujemy wszystko na naszym YouTubie.
A w związku z tym, że to już końcówka naszego programu, czyli tradycyjnie Kamil będzie odpowiadał na pytania internautów. Rozpoczynamy od pani Olgi. Do którego wydziału S A w Warszawie trafiają sprawy z apelacji od wyroków Wydziału drugiego Sądu Okręgowego Warszawa? Czy bywają sytuacje, w których sąd utrzymuje niekorzystny wyrok z pierwszej instancji?
No to najpierw trzeba mieć jeszcze w pierwszej instancji niekorzystny wyrok, żeby sąd miał utrzymać. No w naszym przypadku wszystkie wyroki, tak jak powiedziałem chwilę temu, zakończyły się prawomocnym wygraniem sprawy na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Wobec tego trudno mi powiedzieć, co by było, działo się w sytuacji, w której opisanej przez Pani miałaby faktycznie miejsce. Natomiast z drugiej strony patrząc, jeżeli chodzi o losowanie, do, do którego sędziego sprawa trafia, to w moim przekonaniu nie ma to większego znaczenia, dlatego że skoro wszystkie sprawy wygrywamy, no to nie ma też znaczenia, który z sędziów prowadzi te sprawy. Natomiast trzeba pamiętać, co jest najważniejsze, że aby wygrać w apelacji, nawet jeżeli się przegrało w pierwszej instancji, to trzeba mieć dobrze napisany pozew i jeżeli nawet zdarzyłoby się, że w pierwszej instancji powództwo byłoby oddalone, ale powiedzmy z błędnej oceny danej sprawy przez sędziego, to oczywiście taka sprawa w apelacji może zostać wygrana. Ale jeżeli już w pierwszej instancji, mówiąc tak dosyć kolokwialnie, pozew został sknocony, nie został we właściwy sposób udowodniony od strony czy faktów prawnych, czy też od strony ekonomicznej, bo tu bardzo często zdarza się sytuacja, że ekonomiści nie są zapraszani do współpracy z powiedzmy pojedynczymi kancelariami, którzy nie potrafią we właściwy sposób udowodnić roszczenia co do wysokości, no i później jest lament, bieda, że oczywiście taka, takie powództwo jest oddalone, no to niestety w takiej sytuacji nie da się zmienić wyroku w apelacji, więc to wszystko zależy tak naprawdę od tego, jak został przygotowany pierwotnie pozew.
Zostaniemy trochę w tym temacie, bo napisała do nas pani Barbara. Jeżeli mamy złożyć pozew przeciwko bankowi, to czy iść w kierunku unieważnienia, poprzestać na odfrankowaniu? Który wariant jest najlepszy?
Pani Barbaro i Szanowni Państwo, temat stary jak świat, chciałoby się powiedzieć, a odpowiedź cały czas stale ta sama. Mimo tego, że oczywiście wszystkie sprawy kończymy na zasadzie teorii dwóch kondykcji poprzez unieważnienie, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby złożyć pozew kaskadowo ułożony, to znaczy na samej górze mamy roszczenie główne dotyczące właśnie unieważnienia na zasadzie teorii dwóch kondykcji, stwierdzenia nieważności umowy i zapłaty z tego tytułu. Natomiast kaskadowo niżej ułożone roszczenia ewentualne, chociażby właśnie to odfrankowanie. Błędem natomiast absolutnie byłoby złożenie pozwu o odfrankowanie, bo w moim przekonaniu taki pozew byłby dzisiaj oddalony. Jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że sąd uznałby, że umowa po wyeliminowaniu klauzul niedozwolonych może dalej pozostać. Nie będę tu wchodził w szczegóły, natomiast generalnie takich wyroków odfrankowujących mieliśmy tylko sześć od sześciu lat i oczywiście one zostały przekazane do apelacji w celu zmiany skutków w eliminacji klauzul niedozwolonych i w apelacji do tej pory wszystkie sprawy, które zakończyły, również zostały z odfrankowania zmienione na unieważnienie. Wobec tego te roszczenie może być, to nie wadzi jako roszczenie ewentualne, ale absolutnie nie powinno być to jedyne roszczenie w pozwie.
Teraz przechodzę do pytania pana Kazimierza. Jak wygląda składanie zeznań przeciwko bankowi? Jak trzeba się przygotować? Na co zwracać uwagę?
Panie Kazimierzu, no przede wszystkim trzeba mówić prawdę. Trzeba mówić tyle, ile się pamięta. Absolutnie mówię to nie po to, aby wskazać, że ktoś mówi nieprawdę przed sądem, bo tak nie można i tak się nie dzieje, a byłem uczestnikiem kilkuset spraw i naprawdę proszę mi wierzyć, nie da się ukryć prawdy w tego rodzaju sprawach. Przede wszystkim z uwagi na to, że świadkowie zeznają jedynie ponad osnowę dokumentów, a w dokumentach jest tak naprawdę wszystko czarno na białym. Oczywiście, jeżeli chodzi o kwestie istotne do rozstrzygnięcia sprawy. Natomiast mówiąc o tym, że należy mówić to, co się wie, zgodnie ze swoją najlepszą wiedzą, czy mówiąc rzeczy takie, które są na dzień dzisiejszy przynajmniej zapamiętane dobrze, to chodzi mi bardziej o to, że nie można do, domyślać, wymyślać, domawiać jakichś elementów, których się nie jest pewnym, dlatego że właśnie mówienie o rzeczach, co do których być może dzisiaj się ma świadomość, a kiedyś się nie miało, czy też z drugiej strony patrząc, nie pamięta się dobrze, ale chce się dobrze wypaść przed sądem, bo powiedzmy traktujemy to jakiś egzamin, ważną chwilę w swoim życiu, absolutnie nie, absolutnie tutaj nie można na siłę sobie przypominać, bo lepiej jest po prostu powiedzieć uczciwie, że się nie pamięta, niż starać się w jakiś sposób domniemywać, że coś mogliśmy na tamten czas pamiętać bądź myśleć, a najważniejszym w tym wszystkim jest to, że sąd bada dzień zawarcia umowy. Bardzo mało i bardzo jakby bez wątków w zasadzie w sprawach, które prowadzimy, pojawiają się jakieś okoliczności po zawarciu umowy. Wobec tego, jeżeli kredyt zawieraliście Państwo, nie wiem, piętnaście lat temu, to trudno też jest pamiętać wszystkie szczegóły. No, pamiętajmy, że to też jednak jest jakaś sytuacja, która dotyczy niecodziennego życia, a jest to trudny język ekonomiczny. Byliśmy w instytucji zaufania publicznego, więc też ta czujność nie była tak wystarczająco być może mocna, jak w przypadku chociażby innych relacji, czy zawodowych, czy w życiu prywatnym, dlatego że po prostu frankowicze dali się złapać, tak jak zresztą tytuł filmu, dali się przekręcić na tego franka przez instytucje, które wtedy były uważane za instytucje zaufania publicznego. Wobec tego nie można dać się przekręcić również w czasie składania takich zeznań. Oczywiście o tym wszystkim rozmawiamy bezpośrednio z zainteresowanymi przed tymże jakby elementem procesu sądowego, czyli przesłuchaniem.
Drodzy Państwo, ale teraz to już na poważnie. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękujemy serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień.
Do widzenia.